Serdecznie witamy Państwa z Dortmundu. Dariusz Szpakowski, Jacek Laskowski. Mamy nadzieję, że na Signal Iduna Park będzie dzisiaj znakomity mecz. Dzisiaj Borussia Dortmund gra przeciwko Hannoverowi dziewięćdziesiąt sześć.
Bayern Monachium jest najbardziej znanym i utytułowanym niemieckim klubem, więc celem zawsze jest mistrzostwo. Z taką grą Bawarczycy jednak nie mają na to najmniejszych szans.
Tak, spodziewałem się, że będą walczyć o tytuł, ale najwyraźniej mocno przeszacowałem siłę drużyny. Za nami już dość spotkań, żeby dostrzec, jak dużo im brakuje do mistrzowskiej formy.
Duży wpływ na przebieg meczu będzie mieć postawa gospodarzy. Jak sądzisz, jak sobie poradzą?
Przyznam, że imponuje mi ich konsekwencja, a także determinacja w dążeniu do celu, którym jest oczywiście, przypomnijmy, Mistrzostwo Ligi.
Elementem ich taktyki jest agresywny pressing. Gdy tylko przeciwnik przejmie piłkę, natychmiast do niego doskakują, usiłując zmusić go do błędu. Dziś będzie tak samo.
Tak myślę, nie sądzę, żeby drużyna zmieniła sposób gry, który przynosi rezultaty. Wysoki pressing utrudnia rywalowi życie, a jeśli uda się odzyskać piłkę szybko, zaskakując obronę, skutek może być zabójczy.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Trzech obrońców, aż pięciu pomocników i dwóch napastników. Tak ustawił ich trener od pierwszego gwizdka.
I to ustawienie pozwoli im wziąć sprawy w swoje ręce, zdominować posiadanie piłki. Jeśli pomocnicy będą się dobrze pokazywać do podań, to z łatwością poradzą sobie z każdym pressingiem.
Lars Bender, Dembele, Marco Reus, Thorgan Hazard. Reus musi to trafić! Przeciwnicy ubiegli atakującego i wybili piłkę daleko od bramki. Paul Pogba, Marco Reus, Lars Bender, Dembele powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Jest szansa na wrzucenie z autu w pole karne. Paul Pogba. To dośrodkowanie do Lewandowskiego. Obrońca wybija piłkę po tej centrze.
Wobec debiutującego dzisiaj w nowym klubie Alaby kibice mają jasno określone oczekiwania. Wzmocni grę obronną drużyny i wspomoże akcję skrzydłami.
No tak, to piłkarz, który nie tylko potrafi dobrze dośrodkować, ale też uderzyć z dystansu.
Z niecierpliwością czekamy na dzisiejszy debiut Roberta Lewandowskiego w nowym klubie. Nowi koledzy bardzo ciepło przyjęli go w zespole.
To bardzo ważne, że drużyna mu ufa. Robert na pewno na tym skorzysta.
Czy będzie prowadzenie? Tak, jest upragnione prowadzenie! Wspaniale to zrobił!
Nie ma co się dziwić euforii kibiców. To naprawdę bardzo ważne trafienie w tym meczu. Spójrzmy na powtórkę.
W powtórce widzimy, że bramkarz był kompletnie zaskoczony tym strzałem.
Strzelec wykorzystał fakt, że przy tak niewielkiej odległości reakcje bramkarza zależą mocno od jego ustawienia i równowagi. Praktycznie pozbawił go tym samym szans na reakcję.
Popatrzmy na rezultat jeden do zera. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Reus. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny. No, będzie gol? Piękne uderzenie Roberta Lewandowskiego.
No, pokazał nam teraz, co potrafi.
Zobaczmy, co się stało. Zawodnik z łatwością omija obrońcę, po czym bez większego trudu umieszcza piłkę w siatce.
Ależ to było ładnie rozegrane.
No, przewaga zaczyna być widoczna. dwa do zera. Hendricks. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Dobre, dalekie wybicie. Dan Axel Zagadou. Od wrzutu z autu Borussia Dortmund. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Dobra pozycja do oddania strzału. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Jest dośrodkowanie. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Oddaje strzał. Piłka opuściła boisko i będzie rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Jest okazja. Wywalczyli kolejny rzut rożny. Centruje z rogu w pole karne. Robert Lewandowski. Hendricks. Ryzykowna, ale udana interwencja. Daleko wybijają. Paul Pogba. Piłka wybita z pola karnego. Rodriguez. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Powinien szybko wybić teraz.
Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Wrzutka w pole karne. Reus. Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera. Co sądzisz o pierwszej połowie i jego występie w nowych barwach?
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Signal Iduna Park. Zgłaszamy się ponownie. Przerwa dobiegła końca. Pora rozpocząć drugie czterdzieści pięć minut tego meczu. Jansen. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Dembele. Hazard. Robert Lewandowski. Lewandowski, dobrze, ładne podanie na dobieg. Ma na skrzydle dużo swobody. Rodriguez. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Robert Lewandowski. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Robi się niebezpiecznie. Jansen. Ma wsparcie kolegów w tej akcji. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Bayern Monachium oficjalnie potwierdza, że pozyskał nowego zawodnika. O tym transferze sporo się ostatnio mówiło.
Kwoty transferu możemy się jedynie domyślać. Nie została ujawniona przez zainteresowaną stronę.
Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Gra zostanie wznowiona wrzutem z autu Borussii. Trener wykorzystuje rezerwowego. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Dogranie piłki z rzutu... Ma trochę miejsca na strzał. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Marco Reus. Marco Reus! I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać piłki. Dobra okazja! Za moment wznowienie rzutu rożnego.
Centruje z rogu w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. No widać, że mają zamiar się tutaj głównie bronić. Dan Axel Zagadou. Pogba. Paul Pogba! Ależ grają, grają wspaniały, widowiskowy football. Od razu widać, że mamy do czynienia z głównym kandydatem do mistrza. Z tej pozycji może uderzyć. Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
Mamy powtórkę i nie ma wątpliwości.
Tak, tu doskonale widać, że zawodnik był jednak na spalonym.
Dan Axel Zagadou. Drmić. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Źle przyjął piłkę i stracił. Z tego po... Doskonale przerwał tę akcję już po strachu. Ostatnie siedem minut regulaminowego czasu gry. Pięknie go dostrzegł. Ależ pechowe podanie i strata. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Ma za sobą naprawdę dobry mecz. Teraz trener daje mu odpocząć. Piłka dośrodkowana z rogu. Dobra interwencja. Pokazał, że umie się zachować przy rzutach rożnych. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Koniec meczu. Borussia Dortmund zwycięża w dzisiejszym spotkaniu. Dzisiejszy mecz był prawdziwym pokazem umiejętności napastników, nie sądzisz?
W końcu mecze wygrywa się bramkami, a dziś na murawie błyszczało wielu piłkarzy umiejących je zdobywać.
Jak można ocenić dzisiejszy mecz Roberta Lewandowskiego?
Tak, udany mecz, jak przystało na zawodnika, który walczy o koronę króla strzelców, często sprawiał obronie rywali problemy. Co najważniejsze, trafił do bramki w wygranym spotkaniu.